Nagranie. No i witam Was jeszcze raz serdecznie na dzisiejszym spotkaniu. Dzisiaj przede wszystkim mamy taki dość wyjątkowy temat, dlatego też w większości były zapraszane na to spotkanie kobiety, ze względu na to, że dzisiaj będzie poruszony taki temat być może problemu, to też zależy, jak się z tym utożsamicie, który też dotyczy właśnie wielu kobiet. I chcemy dzisiaj poruszyć na podstawie historii mojego gościa, o którym za chwilkę powiem, właśnie problemy kobiet i tego, dlaczego często nie ma jakichś konsekwencji, dlaczego też nie ma często jakiegoś wyjścia poza schemat i przede wszystkim też tutaj chciałabyśmy, żeby więcej kobiet, zarówno wy, jak i osoby, które później być może z waszej ręki obejrzą ten materiał, nabrały fajnej świadomości tego, jak zarówno nasz projekt biznesowy, jak i w ogóle codzienność może tutaj zmienić ich perspektywę. I słuchajcie, dzisiaj moim gościem jest Karolina Młynek. Z Karoliną pracujemy no już tutaj ponad dwa lata razem. Karolina też zapoczątkowała swoją przygodę jeszcze w poprzedniej firmie. I tak naprawdę, kiedy poznałam Karolinę, też dowiedziałam się odnośnie jej celu, jaki jest jej priorytet, o którym też na pewno za chwilkę powie, ale przede wszystkim skupiała się na pewnej niezależności. Dlaczego? To też za chwilkę usłyszycie, ale Karolina, to co mi na pewno zaimponowało, to to, że oprócz tego, że tutaj budowała z nami biznes i dbała o swoją niezależność, to była mamą, na co dzień wychowywała jeszcze wtedy tylko córeczkę, a dodatkowo pracowała w pełnym wymiarze godzin na etacie, pracowała w urzędzie, więc też miała jakby państwową tutaj ciepłą posadkę, a mimo tego zdecydowała się na biznes online. Także witam Cię, Karolino, dzisiaj z nami.
Witam Was wszystkich.
I przede wszystkim chciałabym tutaj zacząć naszą rozmowę od tego, co w ogóle skłoniło Cię do tego, żeby podjąć no, swoją, w cudzysłowie, taką przygodę w ogóle w pracy online, patrząc na to, że miałaś normalne, stabilne i z perspektywy tak z boku patrząc dobre życie materialne, jak również miałaś normalną pracę etatową i tutaj prowadziłaś życie jako mama.
Dokładnie, bardzo dobrze to ujęłaś, wydawałoby się. <laughs> To jest bardzo dobre słowo. Ja przede wszystkim powiem Wam, że czułam się niekomfortowo. Myślę, że to będzie dobre określenie na takich dwóch jakby kategoriach. Oczywiście zaraz Wam szerzej o tym opowiem, bo myślę, że oprócz mnie znajdą się tu też inne kobiety, które zauważą taką pewną niekomfortowość, ale zanim zacznę, chciałabym Wam zadać jedno pytanie i proszę odpowiedzcie mi na czacie tutaj naszym zoomowym, czy tutaj, tu i teraz, dzisiaj, w tym momencie, czy czujecie się spełnione? To jest głównie pytanie do kobiet, no bo jednak Zoom jest bardziej typowo kobiecy, w skali od jeden do pięciu. Czy czujecie się spełnione? Oczywiście jeden to jest najmniej, piątka najbardziej, czyli tak, w pełni spełnione. Dajcie proszę znać, na jakim poziomie jest to u Was. trzy, cztery, cztery, dwa, trzy.
Ok, czyli troszkę brakuje. Ja myślę, że mój poziom był wtedy właśnie taki dwa trzy w momencie, kiedy zaczynałam. Bardziej dwa, cztery, cztery, dwa, ok, trzy, super. Póki co nikt nie dał piąteczki, dwa, dwa, ok, jeszcze ktoś nam został. Czyli jak widać, dwa, są wśród nas kobiety, które też pewną niekomfortowość czują. I chciałabym dzisiaj poruszyć z Wami takie dwa tematy. Przede wszystkim, kim jest kobieta tak naprawdę, co to jest też kobiecość i jak jesteśmy postrzegane jako kobiety w oczach innych. To chyba był taki element, który w pewnym momencie mojego życia dał mi bardzo dużo do myślenia. Dlaczego? Pytanie drugie, czy ja czułam się wtedy doceniana, czy czułam się szanowana, czy czułam, że mam wszystko, czy właśnie jednak czegoś mi brakowało? Był taki moment, tak jak Jagoda powiedziała, pozornie, byłam mamą, miałam pracę, miałam rodzinę, miałam dom, więc z boku patrząc, w zasadzie mam wszystko, powinno być wszystko okej, ale nie, nie było. Dlaczego? Czułam się źle, czułam się bardzo niekomfortowo, czułam, że cały czas czegoś mi brakuje, byłam rozdrażniona, zdarzało się, że płakałam, miałam też takie momenty, gdzie widziały to dzieci. I teraz pytanie takie jeszcze do Was, na które trochę też ja odpowiem. Czy kobieta, która nie czuje się do końca dobrze, która czuje, że coś jest nie tak, jest rozdrażniona, jest nieszczęśliwa, czy w tym momencie jest osobą, która może dać swojej rodzinie i swoim dzieciom szczęście? Czy w ogóle osoba, która nie jest do końca ze sobą szczęśliwa, może dać szczęście innym? No nie. I teraz drugie pytanie. Czy taka osoba, która nie do końca czuje się szczęśliwa sama ze sobą, czuje, że coś jest nie tak, że czegoś tutaj brakuje, czy taka osoba wydaje się być z boku atrakcyjna, czy w ogóle czuje się dla siebie wtedy atrakcyjna, dla siebie? Jeżeli nie czuje się dla siebie atrakcyjna, czy w oczach innych jest osobą atrakcyjną, na przykład w oczach partnera, w oczach męża? Nie. I teraz dlaczego? I co w ogóle tak naprawdę ja odkryłam? Przede wszystkim, tak jak właśnie Wam wspomniałam, żyłam pewnego rodzaju schematem, tak? Praca, dom, dzieci, obowiązki, osiem godzin, biegiem do domu, zakupy, obowiązki domowe, dzieci. Byłam odpowiedzialna tak naprawdę za wszystko. I wiele osób tego ode mnie wymagało. Czy byłam za to doceniana? Czy byłam za to szanowana? Nie. Byłam traktowana tak, jakby był to mój obowiązek. Wszystko do mnie należy, ja po prostu muszę to zrobić, bo to jest obowiązek kobiety, jestem za to odpowiedzialna i też ja byłam z tego rozliczana.
Dlaczego? Czy tak powinno być? Czy ja wtedy czułam się szczęśliwa? No właśnie nie. Chodziłam do pracy, wykonywałam mnóstwo innych obowiązków, nikt kompletnie tego nie doceniał. Byłam pewnego rodzaju, mam wrażenie, robotem, który po prostu ma to zrobić. On to musi zrobić, bo to jest mój obowiązek. To nie było coś, za co powinnam zostać doceniona czy, czy szanowana. I to na pewno było takim pierwszą rzeczą, która spowodowała, że zaczęłam czuć się źle, że zaczęłam czuć się niekomfortowo, że nie czułam się dobrze sama ze sobą, pomimo tego, że jestem kobietą, jestem mamą, mam też prawo do tego, żeby móc dbać o siebie. Przez to, że wszystko spoczywało na moich barkach, tak naprawdę ja już też nie miałam czasu zadbać do końca o swoją kobiecość, o siebie, o swój rozwój, o to, żeby właśnie czuć się sama ze sobą szczęśliwa, żeby móc dać też to szczęście innym, moim dzieciom, mojej rodzinie. I co też zauważyłam, że właśnie bardzo często jesteśmy w takim schemacie i też otaczamy się osobami, które nie znając innej możliwości, nie wiedząc, że może być inaczej, że to może wyglądać inaczej, wmawiają nam, że tak trzeba, taka jest kolej rzeczy, tak się powinno. Nie wiem, być może spotkaliście się też w swoim życiu z taką opinią, że no, no tak trzeba, wszyscy tak mają, ty też tak musisz, no taka jest kolej rzeczy, tak się powinno robić. No nie, <laughs> nie do końca, słuchajcie. Jeżeli jesteście osobami, które mają swoich partnerów, czy też mężów właśnie, ja miałam taką sytuację, że mój mąż wracał z pracy i już. I to wszystko. Ale tak naprawdę i dom, i dzieci to nie są tylko mo- moje, tak? On tak samo jest odpowiedzialny za to wszystko. Dlaczego ja mam być tylko i wyłącznie odpowiedzialna? Dlaczego tylko ja mam być za to rozliczana? Dlaczego ta druga osoba? Nie, tak jakby to w ogóle jej nie dotyczyło i do niej nie należało. To też była rzecz, która bardzo mi zaczęła przeszkadzać, bo też mówi się, że za sukcesem każdego mężczyzny stoi kobieta i uważam, że to jest prawda. Kobiety są na tyle zdeterminowane, na tyle jakby wielofunkcyjne, bym powiedziała, że bardzo często właśnie zaniedbują siebie, zapominają o sobie, o swoim szczęściu, a to szczęście i tą drogę otrzymuje tylko ktoś inny. I wtedy uważa, że on nie jest już za nic odpowiedzialny, że on tego nie musi robić, że tak wcale nie musi być. To tylko i wyłącznie zależy od ciebie, do ciebie i to są twoje obowiązki. Ja bardzo się tutaj w tym momencie swojego życia oburzyłam. To był moment, kiedy powiedziałam dość, kiedy powiedziałam nie. Ja mogę być kobietą, mogę być mamą cudowną, mieć mnóstwo czasu dla dzieci, mieć czas na obowiązki, ale też nie muszę być idealna. Nie muszę być idealna, nie muszę wszystkiego robić idealnie, ale mam prawo też zadbać o siebie, zadbać o swój rozwój, czuć się szczęśliwa sama ze sobą, czuć się atrakcyjna, czuć się dobrze, spełniać się.
i rozwijać się mentalnie, bo też jakby mam do tego prawo, tak samo jak druga osoba. Nie jestem tylko i wyłącznie ja za to wszystko odpowiedzialna. I to był taki moment, który spowodował e, u mnie zmianę, że poczułam, że ja muszę coś zrobić. Może jeszcze do końca nie wiedziałam co, nie wiedziałam, którędy pójść, ale wiedziałam, że na pewno będę musiała coś zrobić. Trafiając na pracę online, był to taki moment, w którym uznałam, tak właśnie teraz ja chcę, chcę zmienić swoje życie, chcę coś zrobić, chcę tutaj dokonać jakiejś zmiany, ja też chcę zawalczyć o siebie. Oczywiście nie zaniedbując czy to rodziny, czy to dzieci, można to wszystko fajnie połączyć, ale ja też chcę być ważna, chcę czuć się szanowana, doceniana, chcę być też ważną osobą. I tutaj podam Wam taki przykład z mojego prywatnego życia, e, ponieważ ja wiele razy musiałam się zmagać z takim właśnie oceną, kiedy do mnie wszystko należało, nawet taka głupia rzecz jak robienie kanapek do pracy, nie tylko sobie, ale mężowi. Nikt nigdy mi nie powiedział i nie docenił, o fajnie, że wstałaś, fajnie, że mi zrobiłaś, fajnie, że ja nie musiałam tego zrobić. Jedyne, co kiedyś usłyszałam, to dlaczego masłem nie jest posmarowane z dwóch stron. Także słuchajcie, myślę, że bardzo często jesteśmy jako kobiety traktowane trochę przedmiotowo, trochę pomijane niestety i za wiele naszego wysiłku i naszej pracy niedoceniane. I uważam, że jest wiele rzeczy i czynności, które również potrafią zrobić mężczyźni i mogą nas w tym odciążyć. Wiele rzeczy nie jest trudnych i tak samo y, mogą to być czynności, które oni mogą wykonać, a, a my możemy ten czas poświęcić dla siebie. Jeżeli natomiast ja też miałam drugi powód, dla którego potrzebowałam tej zmiany, dla którego chciałam coś zrobić, on był bardziej połączony ze sferą finansową, więc jeżeli jesteście tutaj kobietami, osobami, które akurat mają wsparcie, jeżeli chodzi o swoich partnerów i ta część jest dla Was i w Waszym życiu fajna i w porządku, to być może z kolei jesteście tą stroną, która u mnie była drugim problemem, czyli finanse. Ja pamiętam też taką sytuację, że oczywiście, tak jak Jagoda wspomniała, ja normalnie pracowałam na etacie, miałam pracę, pełny etat, ośmiogodzinną w urzędzie, więc taka pozycja w miarę fajna, jak to się mówi, ciepła posadka, ale też chciałam być troszeczkę bardziej niezależna, też chciałam coś zmienić, bo praca etatowa też powoduje, że gdzieś tam mamy jakieś ograniczenia tak zwanego szklanego sufitu. I w momencie, kiedy zaczęłam sobie pracować online, zaczęłam się rozwijać, zaczęłam też zarabiać dodatkowe pieniążki dla siebie, Chciałam, wtedy pamiętam, zarobiłam na swojego pierwszego laptopa, który kosztował kilka tysięcy. Byłam bardzo szczęśliwa, że sobie sama na niego zapracowałam, że mogłam sobie na to pozwolić i w momencie, kiedy chciałam go kupić, okazało się, że ta druga strona miała z tym problem. Że ja też w pewnym sensie byłam osobą, która pomimo tego, że pracowała, wykonywała mnóstwo innych obowiązków, ja też się jeszcze musiałam z pewnych rzeczy tłumaczyć. Musiałam się pytać, musiałam się tłumaczyć, dlaczego chcę kupić, dlaczego takie drogie. Czasami pamiętam, że nawet byłam w sytuacji, kiedy udawałam, że w promocji coś było. I to też była sytuacja, która bardzo dała mi do myślenia, bo tak naprawdę moje ogólne finanse domowe były naprawdę okej. Ale jak przyszedł moment mojego życia, w którym w pewnym sensie stanęłam w dobie kryzysu i w dobie rozstania, okazało się, że wcale tak nie jest. I wszystko to, co mi się wydawało, że ja wszystko mam, że jest komfortowo, absolutnie nie. Absolutnie tak nie było. Okazało się, że tak naprawdę jestem uzależniona finansowo, przez to właśnie, że nigdy nie mogłam się rozwinąć, nigdy nie byłam doceniona ani w żaden sposób e, szanowana z tego tytułu, to tak naprawdę okazało się, że jestem osobą totalnie uzależnioną. I teraz chciałabym zadać Wam też takie pytanie, czy jeżeli jesteście osobami, które żyją na dzień dzisiejszy właśnie z partnerem, czy w momencie, kiedy zdarzyłaby się taka sytuacja, że ten partner zdecydowałby się odejść, albo wy zdecydowałybyście odejść, albo przytrafiłaby się jakaś, nie wiem, jakaś choroba, czy jakiś wypadek, czy dzisiaj czujecie się jako kobiety na tyle niezależne, na tyle e, wytrwałe, na tyle jakby silne, żeby sobie w takiej sytuacji, kiedy zostaniecie same poradzić? To był właśnie drugi element, który skłonił mnie do tego, żeby zająć się czymś innym, żeby się rozwijać, żeby zadbać o swoją niezależność finansową, bo pozornie wydawało mi się, że jestem w dobrej sytuacji finansowej, a w momencie kryzysu i rozstania okazało się, że nie, że jestem całkowicie zależnym człowiekiem i gdyby nie ta praca online, nie mogłabym sobie na to pozwolić. Nie mogłabym sobie pozwolić na tą niezależność, na to, żeby być silną kobietą, żeby zadbać o siebie, żeby zadbać o swoje dzieci. Nie mogłabym. I myślę, że ja już na swojej drodze spotkałam wiele takich kobiet, które okazało się, że nawet nie są świadome, że są w takiej sytuacji. Wielu z nas i mi również wydawało się, że ja tak naprawdę mam wszystko, że mam dostęp do wspólnego budżetu, a jak przyszło co do czego, okazało się, że wcale nie. Niestety nie. I to była druga rzecz, czyli finanse, która spowodowała, że chciałam czuć się wartościowa, niezależna i być pewna, że sobie poradzę, że naprawdę będę w stanie sama funkcjonować.
A powiedz, Karolina, proszę w takim razie, jak łączyłaś, bo mówisz, że pracowałaś na etacie, wiele kobiet ma, albo w ogóle wiele osób, nie tylko kobiet, ma z tyłu głowy, że jeżeli mam obowiązki, mam pracę pełnoetatową, jeszcze mam dzieci tutaj, którymi muszę się zająć, to jak ja to mogę połączyć z pracą online? Jak ja mam zorganizować sobie czas do tego, żeby jeszcze móc zadbać o swoją niezależność?
To też było bardzo trudne pytanie i też się nad tym zastanawiałam na początku i myślę, że każdy z nas się zastanawia. Nie miałam czasu, od razu Wam powiem, nie miałam czasu i myślę, że wiele razy słyszeliście albo sami nawet myślicie, że nie mam na to czasu. Tylko ja sobie pomyślałam tak, okej, dzisiaj nie mam czasu, czy za miesiąc będę miała ten czas? Czy moje życie, jeżeli nic nie zrobię, będzie wyglądało inaczej? Nie. Więc jeżeli czuję się niekomfortowo, coś jest nie tak i chcę coś zmienić, to czy ja w takim razie mogę znaleźć ten czas? Czy ja jestem w stanie tak to sobie poukładać, żeby ten czas znaleźć? Tak. Przede wszystkim miałam cel. Wiedziałam, że ja muszę coś zmienić, żeby moje życie było lepsze, żebym ja czuła się lepiej, żebym dla moich dzieci była lepsza, żebym była szczęśliwsza. Też byłam w takim momencie, że kiedy będąc mamą, akurat mam teraz i córkę, i syna, i ja czułam się źle ze sobą, czułam się źle właśnie w takim otoczeniu, czułam się niedoceniana. Też sobie pomyślałam, czy ja chciałabym, żeby moje dzieci miały taki wzorzec, żeby kiedyś moja córka na przykład też czuła się tak jak ja, albo inaczej, żeby mój syn też tak traktował swoją drugą połówkę, żeby tak się czuła, jak ja się czuję dzisiaj. Nie. Więc to też był powód, dla którego też wiedziałam, że ja chcę coś zmienić nie tylko dla siebie, ale też dla moich dzieci, dla mojej rodziny. I to ta potrzeba i ten cel, który miałam, dał mi determinację do tego, żeby tak sobie zorganizować plan i tak sobie poukładać dzień, żeby znaleźć ten czas, bo da się. Mi też się na początku wydawało, że nie można. Jak ja sobie to u- ułożyłam? Przede wszystkim dałam sobie szansę. Dałam sobie szansę na to, żeby się otworzyć, żeby małymi kroczkami coś zacząć zmieniać. Nie stawałam so-, nie, nie dawałam sobie dużych oczekiwań. Nie postawiłam sobie od razu poprzeczki tutaj. Powiedziałam sobie, że dam sobie czas na to, żeby poznać taki projekt, żeby się tego nauczyć. Bardzo dużo słuchałam i pracowałam z liderami. E, tutaj przede wszystkim uczyłam się, szkoliłam, słuchałam wskazówek, ale poukładałam sobie to w taki sposób, żeby nie narzucać sobie zbyt dużej presji, tylko chociaż małymi krokami, ale zawsze iść do przodu. Dzieci śpią, prasujemy, coś robimy, zawsze można znaleźć te pięć minut, dziesięć minut, żeby poskładać to w całość i okazuje się, że w ciągu dnia znajdzie się ten czas, żeby coś robić. Ja przestałam po prostu oglądać też telewizję, zrezygnowałam z niektórych rzeczy, które nic mi nie dawały, żadnego rozwoju, nic do mojego życia nie wnosiły, a dzięki temu zyskałam troszeczkę czasu na to, żeby właśnie zadbać o swój rozwój i swoją niezależność finansową.
Też podeszłam do tego troszeczkę zadaniowo. Wypisałam sobie najważniejsze rzeczy, które powinnam robić każdego dnia, żeby to właśnie przynosiło mi efekt. I byłam w tym konsekwentna. Jeżeli wiedziałam, że mam cel i muszę do niego dążyć, to małymi krokami i tą konsekwencją każdego dnia wykonywałam po prostu zadania. Na pewno bardzo pomogły, pomogli mi tutaj liderzy, pomogły mi osoby, które ze mną współpracowały, bo też się wiele od nich nauczyłam, ale to, że wiedziałam, że ja gdzieś chcę dojść i wtedy będę czuła się lepiej, pozwoliło mi na to, żeby znaleźć ten czas, żeby to pogodzić i z mamą, i z dziećmi, i z rodziną, i z obowiązkami, i z pracą etatową na początku. I tak sobie to poukładać, żeby się dało. Każdego dnia małymi kroczkami po prostu układałam sobie ten dzień. I też nie narzuciłam sobie, tak jak Wam wspomniałam, właśnie zbyt dużych oczekiwań w stosunku do tego, bo to też wymaga dużej cierpliwości, wymaga troszeczkę czasu. Ja wiele razy płakałam, wiele razy słyszałam nie, ale wiedziałam, że jeżeli dzisiaj odpuszczę, to dalej będę w tym samym punkcie, dalej nic się u mnie nie zmieni, ja nie pójdę do przodu, dalej będę nieszczęśliwa, dalej moje życie będzie wyglądało tak samo i nic się nie zmieni. Więc przede wszystkim ta świadomość tej zmiany i konsekwencja i cierpliwość pozwoliły mi dotrzeć tam, gdzie dzisiaj jestem.
A gdzie dzisiaj jesteś w takim razie? Co dał Ci ten biznes, jakbyś tak miała patrzeć na przestrzeni tych paru lat?
No dzisiaj na pewno już jestem zupełnie inną osobą. Przede wszystkim już nie jestem od nikogo zależna. Mogę decydować całkowicie sama o sobie i na pewno nabrałam dużo większej pewności siebie, poczułam się dużo bardziej wartościową osobą. Dzięki temu też i wiele osób z mojego otoczenia zupełnie inaczej też mnie odbiera. Na pewno dało mi to dużo wytrwałości, dużo cierpliwości, ale przede wszystkim tą świadomość, że jestem kobietą, że naprawdę mogę i mieć czas dbać o siebie, i mieć czas dbać o moje dzieci, o moją rodzinę i że nie jestem od nikogo zależna, że przede wszystkim jestem na tyle spełnioną osobą, że poradzę sobie w każdej sytuacji. Miałam wiele potknięć, wiele porażek i tak jak Wam wspominałam, wiele razy płakałam, ale podnosiłam się, szłam dalej i wiem, że gdyby nie ta moja wytrwałość i cierpliwość, nie byłabym tu, gdzie jestem. Dzięki też tej pracy przede wszystkim poznałam mnóstwo fantastycznych osób, mnóstwo przyjaciół, które właśnie, którzy dali mi nie tylko wiedzę, ale też taką pomoc, też taką cierpliwość, ciepło. Niesamowite osoby tutaj poznałam i jakby część finansowa, słuchajcie, to jest jedno. Wiadomo, że jest to fajny element tego biznesu, jest to coś, na czym nam zależy, ale myślę, że ta społeczność i ludzie w ogóle, których poznałam i te problemy i kobiety, z którymi się spotkałam, też dały mi takie poczucie, że mogę tę swoją historię i swój przykład też pokazać innym, że naprawdę może być inaczej, że możemy jako kobiety też być wartościowe, być doceniane i to też jest coś, co dało mi dużą siłę w tym wszystkim. To, że nie jestem też jedyną osobą, która ma taką historię, nie jestem jedyną osobą, która zmaga, zmaga, zmagała ja w zasadzie <laughs> już się z takimi problemami i też potrzebowała tak naprawdę takiego kopniaka trochę, więc jest też to coś, co, co bardzo mi tutaj pomaga, bardzo sprawia mi ogromną radość, że też dzięki swojej historii i tym, co ja przeszłam, mogę też pokazać to i pomóc innym.
Tutaj na pewno też bym wróciła do tego, co powiedziałaś odnośnie tych wzorców dla dzieci, bo teraz jak tak sobie myślę, patrząc na swoją gdzieś tam drogę w ogóle w rozwoju zawodowym, to wydaje mi się, że moja mama to, co mi chyba dała takiego najważniejszego, to to, że zawsze była niezależna od faceta. I to było coś, co po prostu pokazywało mi pewien wzorzec. Ja dlatego zawsze, już od najmłodszych lat sama pracowałam, chodziłam, nie pytałam się rodziców, tu sobie gdzieś dorabiałam, potem bardzo szybko wyprowadziłam się z domu i się uniezależniłam, mimo tego, że pracowałam, że studiowałam dziennie, bo ja taki wzorzec wyniosłam z domu. I to było coś, co chyba mi zawsze też imponowało i mimo tego, że też u mnie w domu się nie przelewało i moja mama miała na domie, na jakby dom na swojej głowie, to pokazywała mi taką właśnie niezależność, taką siłę kobiecą, że bez względu na wszystko zawsze sobie gdzieś tam radziła. I to chyba było coś, co naprawdę dało mi taki wzorzec do tego, jakim jestem dzisiaj człowiekiem i też chyba nie do końca to zawsze analizowałam, ale właśnie to, co też często powtarzamy, że nasze dzieci uczą się no nie na dobrych radach, tylko na wzorcach. I to, w jaki sposób my kierujemy swoim życiem, w ten sposób będą kierować nasze dzieci, tak? I też kiedyś oglądałam taką, takiego mema, nie wiem, taki krótki filmik odnośnie facetów, tak? Że dlaczego mężczyźni są też często tacy właśnie traktujący kobiety, czy to przedmiotowo, czy właśnie też nie, biorą, nie biorące obowiązków niektórych domowych na swoje barki. Oczywiście nie wszyscy, tutaj nie generalizujmy, ale no gdzieś tam w większości jednak to kobiety mają dbać o dom, dbać o dzieci, tak, facet jest w pracy i on, dla niego to jest obowiązek, no tylko że kobieta bardzo często pracuje dwadzieścia cztery na dobę, a facet idzie na osiem godzin i to jest wszystko. To tutaj też właśnie był taki podany przykład, że to kobiety sobie to robią, tak, bo mamusia wyprasuje, wypierze, da pod nos, ugotuje, no bo przecież to jest facet, bo przecież to jest chłopak, bo przecież on nie musi, tak? I tak naprawdę bardzo często to, to kobieta drugiej kobiecie e, robi męża dla innej, tak? I, i tutaj to też jest ważne, że wy jako kobiety, wy jako matki, które nie macie tylko córek, ale też na przykład macie synów, no też trzeba brać to pod uwagę, że wasze wzorce też będą wzorcem dla właśnie takiego mężczyzny, jak kobieta właśnie powinna się w domu zachowywać. I jeżeli tu jest taki stereotyp matki, takiej kobiety właśnie typowej e, praczki, sprzątaczki, tego, że kobieta musi się pytać o wydatki faceta, tak? O to, że kobieta musi tutaj jakby się konsultować, czy może wyjść do koleżanki, czy może wyjść do kosmetyczki i bardzo często jest właśnie uzależniona, no to później niestety taki wzorzec wyciągają też nasze dzieci na światło dzienne. I albo wasza córka również postępuje tak samo, albo wasz syn również postępuje tak samo z drugą kobietą. No proste. Co ty byś, Karolina, w takim razie powiedziała kobietom, które zarówno zastanawiają się nad tym, czy zadbać o swoją niezależność w takim projekcie, bądź w nim są, ale nie czują do końca, nie wiem, motywacji, żeby być w tym wytrwałe, konsekwentne?
Ja powiem Wam, że ja takiej kobiecie nie powiedziałabym nic, tylko zadałabym jej pytanie właśnie. Czy dzisiaj, patrząc w przyszłość na to, jak rozwinie się ta sytuacja i jej życie, czy na, trochę tak brzydko mówiąc, koniec takiego życia będzie czuła się spełniona, czy będzie czuła się dobrze, będzie mogła powiedzieć, miałam fajne życie, bo ja dzisiaj powiem, że tak, bo przede wszystkim zawalczyłam o to, żeby one takie było, przede wszystkim dałam sobie szansę i niezależnie od tego, czy się potykałam po drodze, czy nie, to będę miała świadomość tego, że podjęłam tą walkę i zrobiłam wszystko, żeby moje życie wyglądało dokładnie tak, jakbym chciała. A wiele kobiet niestety takiej odwagi nie ma, więc zadajcie sobie takie pytanie, czy na pewno wszystko to, co was otacza i to, jak wygląda wasze życie, jest dokładnie tak, jakbyście chciały, czy na koniec będziecie z tego życia zadowolone? Ja na pewno będę, bo już dzisiaj wiem, że nauczyłam się właśnie walczyć o swoje. Nauczyłam się szanować, ale też walczyć o to, żebym i ja była szanowana i żebym była wartościowa. Żebym była wolna, ale z kolei też wolnym człowiekiem i niezależnym, ale też takim, który daje wartość. I wiem, że jeżeli nawet jeszcze wiele rzeczy w życiu mnie spotka, to ja podejmę tą próbę, podejmę walkę i nigdy się nie poddam. I na koniec swojego życia będę wiedziała, że zrobiłam wszystko, żeby było dokładnie takie, jakie chciałam, żeby było.
Dokładnie.
Teraz na koniec możecie też, po tym, co wysłuchaliście, jeszcze raz zadać sobie to samo pytanie, na ile jednak czujecie się właśnie spełnione. Czy jest to dokładnie taka sama cyfra, czy może jednak po tym, co usłyszałyście dzisiaj, jest inaczej? Bo ja na takie pytanie też kiedyś odpowiedziałam i wydawało mi się, że dałabym czwórkę, ale później, po tym, co sobie uświadomiłam i usłyszałam, zdecydowanie <laughs> dałabym dwójkę. Dopiero dzisiaj jestem w stanie ocenić to na piątkę.
Tak, czy macie jakąś zmianę po tym, co usłyszałyście? Czy ta skala, którą wcześniej napisałyście, zostaje, czy może coś się jednak zmieniło co do waszej satysfakcji?
Zostaje, tak, okej. No dobra, to w takim razie Karolina, ja bardzo dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że tutaj dziewczyny będą teraz wytrwale dążyły do swoich celów. Każdy tutaj myślę, że ma swoje własne priorytety i swoją własną drogę do przejścia. Ja za Was trzymam kciuki. No i w takim razie życzę powodzenia i do zobaczenia na kolejnych spotkaniach.